Solid Modular. Budujemy solidne domy w nowoczesnej technologii modułowej. S M sto dwadzieścia cztery to projekt domu, który oferujemy wraz z kompleksową usługą budowy. Dom przyciąga uwagę prostą formą nowoczesnej stodoły. Współczesny wygląd podkreśla dwuspadowy, bezokapowy dach, idealnie komponujący się z jasną elewacją, wzbogaconą o drewniane elementy. Na froncie zaprojektowano duże przeszklenia, które doskonale doświetlają wnętrze naturalnym światłem. Przez otwarty wiatrołap przechodzimy do niezwykle komfortowej strefy dziennej. Elegancki salon płynnie łączy się z przytulną jadalnią oraz otwartą kuchnią, która została subtelnie odseparowana dzięki wyspie z barkiem śniadaniowym. Bezpośrednio z kuchni możemy dostać się do funkcjonalnej spiżarni. Niezwykła przestronność wnętrza została uzyskana dzięki otwartemu katedralnemu sufitowi oraz dużym przeszkleniom w ścianach szczytowych. Holem przechodzimy do drugiej części parteru, w której przewidziano dużą sypialnię z prywatną garderobą, pokój, łazienkę z miejscem na wannę oraz pomieszczenie techniczne, które możemy wykorzystać również jako pralnię. Klatką schodową przechodzimy na poddasze, na którym zaprojektowano dwa pokoje, łazienkę z miejscem na wannę i prysznic oraz funkcjonalny schowek. Dom oferuje również miejsce do wypoczynku na świeżym powietrzu, jakim jest stylowy, częściowo zadaszony taras. Jeśli zainteresował Cię dom i chcesz poznać cenę budowy na swojej działce, skontaktuj się z nami już teraz. Projekt domu jest dostępny tylko u nas wraz z kompleksową usługą budowy. Zapraszamy również do odwiedzenia naszej strony internetowej solid modular kropka com, na której znajdziesz aktualną cenę budowy oraz pełną ofertę naszych usług. Kliknij w link w opisie filmu i zbuduj z nami solidny dom w nowoczesnej technologii modułowej.